Cześć widzowie! Dzisiaj golę łysego, który jest za mną. O tu. Tam, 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 widzicie? Więc golić, golić. Zaczynamy. Golimy. Widzicie, jak schodzi. Zeszło. Teraz tu trochę. Widzicie, jak golem łysego? Taki łysy. Coś to ja tu go, jak coś, ja tam go moczę. Teraz troszkę tu. Tu. Jak się zgarniło, widzicie? To naprawdę jest fajne. Uj, na uchu masz. Ua! Jaki łysol. Skoro nie ma, więc tutaj. O mój Boże! Widzicie to? Sorry trochę, bo trochę go pozacinałem. Widzicie? Pozacinałem go trochę. Tak, nie tak naprawdę to mój golem. Tu. Widzicie? Chodź. Więc pa, pa!